Cześć, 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 z tej strony Kacpex i witam was w moim pierwszym odcinku z Minecraft Hide and Seek. Tak, dokładnie, czyli po angielsku jest to gra w chowanego. Jesteśmy teraz z Beacon Blockiem i tutaj jest coś takiego, że ci, co się chowają, są blokami, tak? I zaraz wam wszystko po kolei wytłumaczę, tylko muszę znaleźć jakieś dobre miejsce. Na przykład jesteśmy Beacon Blockiem teraz, bo to nam pisało. I skoro jesteśmy beacon blokiem, musimy znaleźć dobrą miejscówkę, żeby się tak schować. Na przykład tutaj. To będzie idealne miejsce, moim zdaniem. Dobrze, i teraz musimy stać 5 sekund w jednej kratce, gdzie chcemy po prostu, wiecie, się schować. I po tych 5 sekundach zamieniamy się w stały klocek beaconu. My siebie widzimy oczywiście tak, ale inni, ci, którzy kryją graczy, będą widzieć na jak zwykły klocek beaconu. I teraz, jaki jest w tym haczyk? Jeśli nas uderzą, automatycznie zmieniamy się w postać ruchomego klocka i muszą nas zabić. Jeśli nas zabiją, to będziemy właśnie też kryli graczy. Zamieniamy się w kryjącego. Jak widzicie, oto jest prezentacja, jak to wygląda. <laughs> To trochę tak komicznie wygląda, moim zdaniem, ale idzie się nieźle zabawić. Dobrze, także tutaj jest praktycznie nic innego, jak tylko się schować. Jeśli nas nakryją, trzeba uciekać. Jeśli nam się uda uciec... Aha, chyba nas znalazł. Goddammit! Ale sfailowałem, ale ja jestem głupi, ale ja jestem głupi, ale ja jestem głupi, ale ja jestem głupi, ale ja jestem głupi. What? Wiecie, dlaczego ja zrobiłem fail? Ponieważ on mnie jeszcze nie nakrył, a ja myślałem, że mnie nakrył. KDM. No, myślałem, że mnie nakrył, a tak naprawdę... O, to jest... Nie, kurde. No, zabili nas. Teraz my jesteśmy... Tak, my teraz będziemy szukać graczy. Po prawej stronie na scoreboardzie macie statystyki, game info. Ile zostało sekund do końca rundy oraz ile jest szukających oraz chowających się. Dobrze, ja teraz będę tutaj szukał. Żeby znaleźć kogoś, trzeba po prostu uderzyć w klocek, który nam się wydaje podejrzany.
Tutaj nie widziałem jeszcze takiego podejrzanego. Bo ten wygląda trochę podejrzanie. Ten też nie. W toalecie może będzie jakiś, nie? Ten... Aha, tam nie można wejść. No cóż. To będzie mój pierwszy odcinek na KFM. Bo jak wiecie, mam nowy kanał. To znaczy, ja i koledzy mamy nowy kanał. No i cóż, jest trzech, którzy się chowają. I ja chyba chodzę w kółko. Tak, chodzę w kółko. Ja tutaj zazwyczaj w szukaniu nie jestem dobry. Wręcz jestem beznadziejny. Lepszy jestem w chowaniu się. No to pójdziemy sobie. Ja jeden mam takie miejsce mam jedno. I z góry jeszcze przepraszam, że słychać taką beznadziejną jakość mikrofonu, ale nie mam profesjonalnego mikrofonu tutaj na tym lepszym kompie, ponieważ jest to mikrofon w kamerce. Niestety. W kamerce, jak wiecie, zawsze są gorszej jakości mikrofony. Choć nie zawsze, może się zdarza. Ale moim zdaniem tak do nagrywania to się nie nadają. Jeden został. 75 sekund i jeden został. No to ja chcę go znaleźć. A co mi tam? To jest basen. O. A jednak nie. Ten? Nie. Nie, tutaj raczej, na dole to raczej wszystko sprawdziliśmy. On musi gdzieś tutaj być. Musi. To jest pewne, tylko gdzie? O, to jest pytanie. Ogólnie teraz odcinki nie wiem, kiedy będą się pojawiać. Na razie dopiero co założyliśmy konto, więc zbytnio nie wiem, jak z tym kanałem na razie będzie. Moim zdaniem powinien się rozkręcić. Dobra, to była pierwsza runda. Niestety nie udało nam się wygrać, ale i tak dostaliśmy niezłą ilość punkcików. Dobrze, no to jeszcze to jakby zacznie się runda, widzimy się z powrotem. Dobrze, zaczęła się bitwa. <laughs> Bitwa. Nie wiem, czemu nazywam bitwą. Po prostu się zaczęła kolejna runda. Jesteśmy teraz klockiem drewna i teraz szukam odpowiedniego miejsca. Myślę, że takie to nie jest dobry pomysł, ponieważ wszyscy będą walić w to. Moim zdaniem takie miejsce jest dobre. Tylko teraz, kurde, tam nie umiem wejść oczywiście. Dobra.
Tutaj się. Jeśli tutaj wejdzie nam ktoś, po prostu go będziemy walić mieczykiem. Teraz póki będziemy sobie tutaj tak czekać, możemy sobie pogadać o czymś tam. Nie wiem. Co jest? Dlaczego nie mogę być? No. Działaj. Mogę to? Ja chcę sprawdzić, bo naprawdę... No dobra. Dobra, to tutaj sobie będziemy kampić. <laughs> Jak to wchowany. I chciałem tutaj porozmawiać o czymś tam. Nie wiem, poruszyć temat. Na przykład o tej minigrze. Ponieważ jest to według mnie jest to bardzo, bardzo fajny tryb. Poznałem go dopiero dzisiaj przez kolegę o niku Piotrek 43. Tak, pewnie już go znacie. No trudno. Także jeszcze raz dzięki Piotrze, że mi poleciłeś ten tryb gry, bo jest naprawdę bardzo epicki. Można się nieźle ubawić przy tym, tak wiecie, pograć sobie z przyjaciółmi, bez przyjaciół, obojętnie. I co jeszcze tu chciałam powiedzieć? Macie tu różne mapy. Jestem aktualnie w kosmosie i ogólnie, nie? Nagrywam to tak, nie wiem, nagrywam to for fun, dla zabawy, ponieważ chciałam coś nagrać, a myślę, że to jest bardzo fajne. Dobra. Także czekamy, co my mielibyśmy robić. Zobacz, może coś tutaj jest. Okej. Okay. Cyku, może coś jest. Nie umiemy grać. Szkoda. No co? Teraz nie mam o czym tutaj zbytnio gadać. Zazwyczaj siedzę tutaj cicho, słucham sobie muzyki, aż ktoś nie przyjdzie i mnie ciachnie. Albo ucieknę. Aha. Aha, aha. Bekon. Bekon cake. Bekonowe ciasto. Spoko, pozdrawiam gościa. <clears throat> Jeszcze w trakcie cięcia chciałem poruszyć jeden temat. Aha. Czekajcie, bo ja to poruszyłem kabla nad klawiatury i nie zadziałało mi. Dobra, teraz działa wszystko. Wiecie co? Myślę, że idziemy stąd czy nie? Tak się zastanawiam. Nie. Pozdrawiam gościa.
Okej, sorry za to, że tak nagle jest taki filmik, ale niestety po tej części, co właśnie teraz zobaczyliście, niestety nie zauważyłem, że właśnie się Fraps wyłączył, nie wiem właściwie jak, i nie nagrało się reszta. Ogólnie reszta to było coś takiego, że nudziło mi się tam, po prostu nie miałem nic do roboty, więc wyszedłem z tego mojego pomieszczenia na szarże, na tych, co kryją. I ogólnie już prawie mnie dorwali, miałem już połowę serducha, prawie już zginąłem, już mnie uderzali, a tu nagle się bitwa skończyła i wygrałem. Więc to było praktycznie na tyle z tego filmiku. Dzięki za oglądanie, myślę, że wam się spodobał. Szkoda, że to się nie nagrało, no cóż, taki pech. Także dzięki jeszcze raz za oglądanie. Polecam wam bardzo ten serwer i trzymajcie się. No i do zobaczenia. Cześć!